Dziś jest 12 grudnia. No już godzina taka trochę późniejsza, ale zdrapkę warto też można zdrapać nocą. Króluj nam Chryste, z tej strony MichałMinistrant i dzisiaj zdrapujemy już następną zdrapkę. Jest to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14 zdrapka w dniu 12 grudnia. A więc zdrapujemy i zobaczmy, co jest za zadanie tutaj. Ojej, oczywiście jedną groszówką. Przepraszam serdecznie. Ojej. Chyba jedna groszówka nie chce z nami współpracować. A to nic nie szkodzi. O, znalazłem. Przepraszam, że przez chwilę tak nie ma nikogo. Dobra, to dalej. Ścieramy to. O! Ciekawe zadanie. Można pewnie też je zrobić wieczorem. O! Zadanie. Upiecz z kimś pierniki i podziel się z innymi. Bardzo ciekawe zadanie. Bardzo gastronomiczne, szczerze bym tak powiedział. No i jak chcesz, gotuj pierniczki nocą. Znajdź sobie jakiś przepis w internecie. No i podziel się z innymi. Zrób to. No i serdecznie Ciebie do tego, bracie, siostro, zapraszam. Z mojej strony to wszystko. Króluj nam Chryste.